Witajcie. Dziś opowiem o Manufacturing X i integracji danych, która staje się kluczową przewagą w przemyśle. Manufacturing X to nie tylko technologia, ale nowy model współpracy, gdzie produkcja i logistyka optymalizują się w czasie rzeczywistym. To środowisko, w którym dane płyną swobodnie, decyzje zapadają szybko, a technologia staje się prawdziwym partnerem. Microsoft Dynamics 365 F&O stanowi cyfrowy kręgosłup firmy, integrując zarządzanie majątkiem, produkcję, logistykę, finanse i bankowość. Dzięki automatyzacji obniża koszty, ogranicza błędy, a lepsze planowanie przyspiesza reakcję na potrzeby rynku. Standaryzacja danych jest podstawą skalowalności. Zbudowaliśmy serwer integracyjny, który łączy wielu dostawców z klientem. Tak przygotowane dane zasilają sklepy e-commerce i ERP, pozwalając szybko odpowiadać na pytania o dostępność i parametry produktów. Zarządzanie aktywami to nie tylko serwis, lecz przewidywanie awarii. Brak integracji danych skutkuje opóźnieniami i błędami. System przewiduje skutki i automatycznie dostosowuje plan dzięki integracji danych i inteligentnej automatyzacji. Szybciej niż człowiek. Panel dostawców to kluczowy kanał wymiany danych z ERP, usprawniający planowanie zakupów i przejrzystość wysyłek. Integracja z systemem wizyjnym odczytującym tablice rejestracyjne automatycznie podnosi szlaban i wskazuje kierowcy numer doku. Transport jest kluczowy w przemieszczaniu produktów. Integracja ERP ze spedytorami pozwala dobrać właściwy typ transportu. Centralizacja płatności i automatyczne uzgadnianie wyciągów to nie tylko wygoda, lecz bezpieczeństwo finansowe. W czasie pandemii i wysokiej inflacji system kontrolingu procesowego ograniczał ryzyko różnic kursowych i zmian inflacyjnych. Kiedyś zadano mi pytanie, czy system ERP może zrobić kawę? Wtedy wydawało się to niemożliwe. Dziś to ja zadaję pytanie odwrotne. Kiedy i gdzie system ma tę kawę zrobić? Manufacturing X to przyszłość, gdzie technologia wspiera człowieka, a dane stają się siłą napędową innowacji i efektywności.